Kiedy Skolim pojawił się na polskiej scenie muzycznej, momentalnie zdobył serca słuchaczy i obiegł media jak burza. Ten utalentowany wokalista, nazywany królem latino, zaskakuje swoich fanów nie tylko charyzmą, ale także niezwykłym talentem, który dobitnie podkreślają jego rosnące statystyki. Jego utwór Wyglądasz idealnie osiągnął niewiarygodne 235 milionów odtworzeń na YouTube, co czyni go jedną z najpopularniejszych piosenek w Polsce. Ale to nie koniec sukcesów. Inne jego hity, takie jak Temperatura, Nie Dzwoń Do Mnie Mała, Kiss Me Baby oraz Dziewczyno piękna, nagrane u boku Cleo, również zdobyły milionowe wyniki. Zbliżając się do wakacyjnego sezonu, Skolim nie zwalnia tempa, prezentując świeżutki singiel Zatańcz ze mną ostatni raz. Utwór ten powstał we współpracy z Hellfieldem, z którym Skolim współpracuje od początku roku 2023. Teledysk do nowego przeboju zachwyca gorącymi ujęciami, które zostały nakręcone nie tylko w malowniczym Miami, ale też na maltańskich plażach. W klimatycznych i basenowych scenach artyści demonstrują swoje umięśnione sylwetki, co z pewnością przyciągnie uwagę fanów letnich rytmów. Już wkrótce po premierze klip zebrał ogromne uznanie, przekraczając 500 tysięcy wyświetleń w mniej niż dobę, a także trafiając na kartę na czasie. Fani nie szczędzą entuzjastycznych komentarzy, pisząc m.in. Nutka się udała. Wiadomo, że Latino Gang rządzi, ten numer rozwalił wszystko, czy totalna dominacja. Dla wielu z nich to z pewnością będzie hit tegorocznych wakacji. Jednakże życie Skolima nie składa się tylko z sukcesów muzycznych. W marcu tego roku przeszedł przez trudne chwile, kiedy do jego domu wtargnął nieproszony intruz, który wdał się w szarpaninę z jego babcią. Artysta nie omieszkał skomentować tej sytuacji na Instagramie, zaznaczając, że zero tolerancji dla osób z złymi zamiarami jest kluczowe. Po incydencie babcia Skolima podziękowała fanom za ich wsparcie, mówiąc, że wraca do pracy, co tylko podkreśla siłę i determinację rodziny. Dzięki takim wydarzeniom oraz nieustającym sukcesom Skolim z pewnością na stałe wpisał się w polski krajobraz muzyczny, a my możemy z niecierpliwością czekać na jego kolejne projekty. Warto śledzić tego utalentowanego artystę, bo jego kariera dopiero się rozkręca, a najbliższe miesiące mogą przynieść nam jeszcze więcej wspaniałych niespodzianek.